Siema, cześć wszystkim, witam Was w pierwszym odcinku podcastu VICE WEAR. Jest z nami Paweł, również znany pod pseudonimem Pauel.
Siemanko.
Witam Cię. Będziemy dzisiaj rozmawiać o jego najnowszym albumie, który nadchodzi w najbliższym czasie i o jego bieżącej karierze muzycznej.
Cześć. Tak jest.
Powiedz nam, jak się dzisiaj czujesz?
No, czuję się super, chłopaki mnie zaprosili na podcast. Myślę, że będzie...
Czujesz ekscytację z dzisiejszej rozmowy?
Tak, <laughs> jak najbardziej myślę.
Jest z nami również kamerzysta Mateusz, bardzo dzielnie się sprawuje. Zaczniemy od tego, że powiedz nam, od czego zacząłeś swoją karierę muzyczną i co cię zainspirowało, jakby co spowodowało, że zacząłeś to robić, to co robisz?
Mhm. To jest w ogóle śmieszna historia w zasadzie. To było tak, że to było 2 lata temu w zimę. Nie, bardziej w jesień. Wróciłem sobie ze szkoły normalnie i moi rodzice wrócili ze spaceru, gdzie spotkali mojego tam dalekiego kuzyna, nie?
Mm.
I właśnie tam ta moja ciocia powiedziała, że ten kuzyn rapuje i w ogóle.
No.
I kiedy sprawdziłem jego ksywkę na YouTubie Belmondo, <laughs> okazało się, że chłopak robi jakieś wyświetlenia.
Serio?
Tak, to było wtedy, jak zrobił to Dzień Dobry. No, to nie jest jakaś moja bliska rodzina, taka dalsza, ale no jakoś tam.
No. Taki przeżywany bardziej?
Nie, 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 to było na tej zasadzie, że no tam po prostu
Mhm. Co
jego mama jest chrzestną mojego brata.
Aha.
Tak.
No spoko.
Także, no i stwierdziłem, że w sumie jak on to nawija, nie, no to ja też sobie spróbuję, nie?
No.
Tak zupełnie, zupełnie dla beki.
Że kolej na ciebie.
I też wtedy w ogóle zaczął razem ze mną próbować coś tam Tymek Wołowicz, on ma Interpolię, ma ten zespół, no na styku jest.
Mhm. No to wiem.
No i właśnie tak zaczęliśmy robić, zaczęliśmy robić. I mój kolega z klasy właśnie znał się z Kubą Załuckim, moim teraz producentem, z którym wypuszczam moją płytę.
Mhm.
No i właśnie tam przyszedłem do niego, zrobiliśmy numer. Był naprawdę fatalny, no jakby wtedy wydawało mi się, że no jest nawet okej, ale tak, <laughs> ale to była pierwsza piosenka i naprawdę brzmiało tragicznie, ja to w ogóle chciałem wstawiać, ale Kuba mi powiedział, że nie, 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 że pierwsza piosenka spoko, <laughs> ale że nie, że lepiej tego nigdzie nie wstawiaj, no i na szczęście posłuchałem.
Mhm. Mhm. No tak, no zapoczątkująco to są zazwyczaj takie. Pierwsze kłoty za płoty. Mhm.
No i potem jakoś to tam wyszło, że zrobiłem produkcję Pożegnanie, z której normalnie, tak, każdy zna, każdy uwielbia.
A no. To wszyscy znamy.
No niestety już na YouTubie nie ma, z tego względu, że no niestety poziomowo obecnie uważam odpada od tych produkcji, które nadchodzą.
No właśnie, kto pamięta, ten pamięta.
Ale tak zrobiłem to, potem tam był trip, <laughs> banknot, no nie były to bangery, tak, no były dobrze, dobrze odebrane, ale no wiadomo, od czegoś trzeba zacząć.
No. Nie są to kultowe. Mm.
Więc no, to taka historia właśnie.
No a raczej to nie jest takie, nie jest to jakieś bardzo ciężkie do zrozumienia, ale skąd pomysł na swoją ksywkę?
Się rozwinąłem. A to jest też w ogóle, to nie jest tak, że sobie W na U z dupy zamieniłem.
No właśnie.
To chodziło o to, że ja mieszkałem generalnie w Hiszpanii 7 lat.
Właśnie, no.
I właśnie swoją drogą chcę też zapowiedzieć, że będą piosenki właśnie na płycie, w którym mieszam polski z hiszpańskim.
Mhm. O.
Mam nadzieję, że się spodoba. No, wydaje mi się, że jest okej.
To grupa odbiorców się poszerzy.
Tak, tak, być może. I właśnie tam w Hiszpanii jakby nie wymawia się W.
No <laughs> dobra, no.
Zamiast W mówi się U. I po prostu mnie nazywali tam Pauel. Kiedy myślałem, to najpierw w ogóle miałem mieć ksywkę Pablo B. A sobie myślę, kurwa, Pablo B, jak to w ogóle brzmi, nie?
Aha. <laughs>
<laughs> Do chuja, no, zrapowałem teraz.
No tak.
<laughs> No i właśnie tak kminie, kminie i myślę, Pauel, czemu nie w sumie, co nie?
No takie proste, łatwe do zapamiętania, chwytliwe.
No proste, normalnie, ja tam nie jestem dobry właśnie w wymyślaniu takich nazw.
No to nie jest taka prosta sprawa z wymyślaniem.
No nie jest, nie jest.
No ale dobrze, że wybrałeś tą drugą, ten Pauel jednak.
Mhm.
Myślę, że to ci daje dużo.
Się cieszę.
A ten pierwszy utwór to jakby jak on wyglądał? Bo raczej go nikt nie może usłyszeć. Myślę, że sam go już nie możesz usłyszeć nawet. Go usunąłeś w nicość.
W sensie pożegnanie.
No nie, ten pierwszy, pierwszy.
Pierwszy, pierwszy, o Jezu, no, no.
Jakby o czym był, co tam było?
Wiesz co, ja bym nawet, nie wiem, nie mam go akurat przy sobie tam, wykasowałem go, ale o czym on brzmiał?
<laughs> No, spodziewam się.
On był taką mieszanką, tak, w ogóle był taki nijaki w zasadzie. On był mieszanką jakichś tam smutków, był mieszanką jakiegoś flexu na jakieś ciuchy i w ogóle wiesz, wiadomo, no po prostu nie wiedziałem, o czym mam nawijać, no to wzorowałem się na mainstreamowych raperach polskich.
Mm. Aha, czyli no. No taki. No tak. No najprościej.
Nie miało to, niby to miało mieć tam jakiś przekaz, ale no nie miało za bardzo.
No. A skąd bierzesz pomysły? Jaka jest twoja inspiracja? Z czego głównie jakby wynika twój tekst?
Wiesz co, to jest różne od sytuacji, bo no zależy od humoru, wiadomo, zależy od humoru.
Hmm?
Raz mam ochotę zrobić chillową nutkę, to robię chillową nutkę, raz jakiś, nie wiem, jakiegoś bangerka, tak, jak mam też dobry beat, to wszystko też jest zależne tak naprawdę od beatów, jakie dostaję.
No tak.
Mhm.
Więc no to jest tak, że czasem mam wenę, czasem nie mam weny, ale jak już mam, to staram się tak wyczerpać ją aż do końca, że piszę na przykład 3 numery, nie?
Mhm. No tak,
Potem je po prostu tam jakoś poprawiam, ale...
a to bardziej wolisz jakby mówić o tym, co się u ciebie dzieje, czy chcesz jakiś przekaz też dawać? Jakoś, nie wiem.
Różnie, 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 ale głównym jednak tematem jest, no to są te takie myśli obecnie, po prostu taki zbiór jakby myśli.
Mm. Bieżących.
Gdzieś tam są wmieszane poglądy, chociaż ja staram się też tak zależy od piosenki.
Nie narzucać.
Właśnie dobre jest to, uważam w tym albumie i to nie tylko ja tak uważam, osoby, które to przesłuchały też mówią, że tam faktycznie te piosenki są różne od siebie, bardzo się różnią, różnią się stylem, nawet flow jest inaczej, tak?
Mhm.
Są takie, gdzie nie mam nałożonego autotuna, a są takie, gdzie trochę korzystam z autotuna, więc no, to jest zależne po prostu.
Mhm. Czyli ten album będzie taki bardziej... No, czyli ten album jest o wszystkim praktycznie.
O wszystkim, tak. To jest o takim... Może też w to weszła taka trochę przemiana właśnie przez te półtora roku, co pisałem.
Mhm.
I po prostu też właśnie fajnie to zakańcza jedna piosenka.
Mhm.
Ale to tutaj szczegółów nie będę zdradzał.
No.
I to właśnie ta pierwsza i ta ostatnia, w międzyczasie te piosenki, to sprawia, że mamy taką spójność tego albumu, że ten album jest taki jakby, no że się łączy, nie?
Mhm. Czyli jakby to jest taka jakby...
Nie, nie jest to zbiór...
Taką powieścią jakby muzyczną? Coś takiego?
Trochę, częściowo tak, częściowo nie, no zależy od numeru, nie?
Mhm. Czyli masz intro, które jakby wprowadza na cały klimat albumu i takie wyjście z tego.
Tak, no tak, tak. Właściwie to możemy to traktować wszystko, tak jak mówię, jako osobne piosenki, po prostu.
Zasłonięcie kurtyny, no.
Tam nie ma, no mówię, no.
A to będzie taki, w jakim stylu to będzie?
W jakim stylu? No to jest na pewno new school.
Mhm.
Chociaż, no nie, no jakby nawijki mam różne, w różnym stylu. Raz bardziej takim spokojniejszym, raz przyspieszę, raz melodyjnie na przykład. No to zależy, nie?
W co najbardziej celujesz? Bo jak wypuszczasz teraz ten swój album, tak?
Mhm.
Będziesz wypuszczał miesięcznie kawałki i w trakcie będziesz jakiś taki tajemniczy, tajemniczy projekt robisz.
Mhm. No, tak.
Poniekąd.
Tak.
Czy w co celujesz w swojej karierze muzycznej, że co chcesz osiągnąć?
No jakby no nie mam, to jest moja pasja, tak?
Mm.
Ja fajnie uważam, że może się udać i może się uda, ale nie mam takiego ciśnienia.
Mm.
Bardziej to traktuję jako zajawkę, nie?
Czy takie hobbystyczne?
Hobbystyczne, a jednak tak, że oddaję dużo siebie.
No tak. Ale czyli nie mówisz, że...
Nie skreślam takiej opcji, jak najbardziej nie skreślam, ale no, nie stawiam tego wszystkiego na to, na jedną kartę.
No. No tak. No tak.
Tak. No, to by było, uważam, nie, dużo ryzykowne, no.
No. Ryzykowne? No, czyli taki wabank, nie wchodzi w grę zbytnio.
Tak. Nie, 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 nie. Nie, nie mam takiej potrzeby.
Mm. Jaki masz pomysł? Jakby chcesz przez cały czas jakby kierować się tym jednym gatunkiem? Chcesz jakby przekazywać podobny jakby chcesz ten sam przekaz robić, czy jakby chcesz ewoluować?
Aha. Ja myślę, że nie, nie, nie. Przekaz jest zależny od momentu, w którym ja piszę.
Czyli od tematyki albumu.
I nie tyle, że od tematyki, ale po prostu od moich takich poglądów na tamten moment. Tak? Ja nie mogę porównać mojego myślenia z siebie sprzed 2 lat.
Mhm. No tak.
Zakładam, że osoby w naszym wieku <laughs> nie mogą sobie tego porównać.
No.
To jest zupełnie, no, bardzo duża różnica, tak? Także no ja nie wiem, ja nie powiem, jakie będę mieć myślenie za 2 lata, bo nie wiem, ale na pewno będzie różne.
No tak.
Jeżeli będzie różne myślenie, no to też ten przekaz będzie inny.
Mhm. A w tym albumie planujesz jakby, czy w tym albumie ktoś występuje wraz z tobą w jakimś utworze, czy jakby to jest taki solowy?
Nie, to jest całkowicie solo album.
Czyli taki...
Niedługo, niedługo, ale to mówię, to już będzie też inny projekt. Wyjdzie piosenka, mam nadzieję, z jednym,
Czy z kimś? Będzie akompaniament kogoś, tak?
tak, raperem.
Mm.
No i zobaczymy, no. Zobaczymy, jakie produkcje będę robić też z tym Szaku. Myślę, że na jednej się nie skończy, na pewno się nie skończy.
Mhm.
No i to wszystko będzie wychodzić. I jestem otwarty na różne gatunki.
Mhm.
No. Zobaczymy, na ile moje umiejętności wokalne pozwolą.
No tak. No.
Ja uważam, że po prostu trzeba próbować, nie?
No tak, tak.
Jak nie wychodzi, no to trzeba trochę bardziej próbować, a chyba że ci się nie chce i nie widzisz, że faktycznie to jest na nic, no to wtedy lepiej sobie odpuścić.
No. Nie, no. A to wypuszczasz te nowe utwory miesięcznie z teledyskiem, czy to są takie po prostu jakby audio same?
Mhm. Wszystkie są z teledyskiem. Wszystkie są z teledyskiem.
Masz już nagrane?
<clears throat> Jakby trzymam mam nagrane jakby gotowe.
Częściowo. Mhm.
Gotowy jest jeden na razie.
A, no.
Gotowy jest jeden,
No to się musisz spieszyć.
który właśnie chcę zapowiedzieć. To jest dobry moment na to, czy później?
No myślę, że jest idealny.
Dobra, no to chcę zapowiedzieć właśnie premierę albumu. Album pod tytułem Level 1 na 11 października. Będzie na YouTubie i na Spotify'u. I w ogóle na wszystkich platformach. Także zapraszam. Przygotowałem teledysk. Przygotowałem teledysk właśnie, który naprawdę jest bardzo dobrze zrobiony. No i mam nadzieję, że wpadniecie. Jeszcze wszystkie informacje podam na Instagramie.
No ale teraz po zapowiedzi albumu zapraszamy na szybkie 10 pytań z szybką odpowiedzią. Więc zacznijmy od pierwszego pytania. Pizza z salami czy szynką?
O, szynka.
Uzasadnij dlaczego.
<laughs> No bo szynka, nie no, ja nie lubię salami. Znaczy nie tyle, że nie lubię, ale preferuję szynkę.
Preferujesz szynkę. Dobra, spaghetti bolognese czy carbonara?
O, to jest ciężkie pytanie.
To już cięższe, to już się zaczynają schody.
Ale chyba bolognese, tak, lubię.
Bolognese? A z czego to wynika?
Sos pomidorowy
Opowiedz nam. Aha, raczej to.
i mięso, tak.
Dobra.
Mam zrazę do boczku trochę.
Zrazę. No dobra, rozumiemy.
Trochę tak. Bekonu, sorry.
Lana Del Rey czy Ariana Grande?
Bekonu. Oj, mordo. Ale wyglądowo? <laughs> Czy...
Pod każdym względem.
No, wyglądowo wybrałbym Mariannę, a muzycznym...
Wyglądowo, muzycznie. No.
Kurwa mać.
Ja nie słucham takiej muzyki, wiesz?
<laughs> Aż tak?
Ja nie słucham takiej muzyki.
A z tego co radio.
Ale z sentymentu do dzieciństwa Lana Del Rey.
O! Dzieciństwa? Ja bym bardziej powiedział Ariana.
Coś tam usłyszałem kiedyś, mi mama puściła.
Coś kiedyś było.
I wiesz, jak to w czwartej klasie człowiek, czy tam podstawówki nieświadomy, nie, no to polubił.
No tak.
Coś tam posłuchał.
No, teraz old school czy new school?
No.
Tu zasadnie będzie bardziej rozwinięte, coś czuję.
Jakby szanuję bardziej old school, ale słucham bardziej new schoolu.
Bardziej się odnajdujesz w tym.
Tak.
Klimatycznie.
Tak.
Czy... Dobra.
Klimatycznie jakby, no nie wiem, może to nie ma takiego wybitnego przekazu, chociaż wiadomo, nie wszystkie są nutki new schoolowe, które mają fajny przekaz.
Mhm. Mhm. Teraz, gdybyś miał wybierać, stoisz w salonie, patrzysz, w sensie stoisz przed salonem, a obok stoi drugi. I masz wybrać tylko jeden z nich. To wybierasz Mercedes czy BMW?
Mercedes.
Mercedes?
Mercedes.
Czemu? Większa klasa?
Klasa, klasa, no.
<laughs> Większa klasa.
Klasa.
Na jaki konkretnie model? Tak spytam jeszcze.
Nie wiem.
Jaki by cię interesował?
Nie mam jakiś prosty merolek, no.
Nie masz? Ale po prostu. Dla marki byś wybrał. Teraz Travis czy A$AP? A$AP Rocky.
O, Travis.
Travis? Co?
Travis.
Czemu?
Jakby i tego, i tego słucham.
Mhm.
Ale Travis jednak mnie bardziej kupuje tym, że on to jest taki unikatowy styl, nie? Jaki on ma.
Mhm. Ma swój taki jedyny w swoim rodzaju.
Tak.
Pepsi czy Coca-Cola?
Coca-Cola.
Czemu?
Większość ludzi pije colę.
Nie no, Pepsi, niektórzy mówią, że Pepsi jest trochę słodsza. A że cola jest taka bardziej, nie wiem.
No nie wiem, bardziej smakuje cola.
Tak? Bardziej taki oryginał.
Tak.
Jakbyś miał teraz wybrać, gdzie się wybierasz, to w góry czy zostałbyś tutaj nad morzem?
Nad morzem. Plaża, morze, człowiek.
No tak, jest ten vibe, nie? No tak, w góry to się...
Gdynia, Gdynia i tylko Gdynia, nie?
No i pięknie.
No, Trójmiasto, Trójmiasto.
Dobra. Narty czy snowboard?
No narty, narty.
Narty?
Ja śmigam na nartach od małego, no.
Ale...
Na desce się uczyłem rok i...
Nie przypadło ci.
Nie, spoko, spoko, ale wolę narty.
Nie czujesz tego aż tak.
No nie tak, nie aż tak jak narty, no.
Mhm.
Ale to może wynika z tego, że po prostu się najpierw na nartach nauczyłem, nie?
No to wszystkie.
No to...
No to elo. Dzięki wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka i dziękujemy również Pawłowi za przybycie dzisiaj, za uczestnictwo i życzymy powodzenia w nadchodzącym albumie.
Dzięki również. Dzięki.
Dzięki.